Czołem ludziki, dzisiaj dość wyjątkowe wideo, ponieważ jego gwiazdą, złotą gwiazdą jest B S A Goldstar sześćset pięćdziesiąt. B S A to marka motocykli, którą myślę, że paru osobom trzeba przypomnieć. A dlaczego? Ponieważ te motocykle nie były produkowane od przeszło pięćdziesięciu lat. B S A to brytyjski producent z Birmingham. Korzenie tej marki sięgają dziewiętnastego wieku. Wszystko zaczęło się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy kilka małych wytwórni broni zjednoczyło się i powstało Birmingham Small Arms. I właśnie tak to często bywało w historii, że firemki, które parały się produkcją w zbrojeniówce, przechodziły w spokojniejszych czasach na produkcję pojazdów. Najczęściej na początku były to rowery, a później motocykle, a czasem także samochody. Identycznie było w przypadku B S A, bo zaczęto od spluw, co zresztą widać doskonale w logo tej marki, trzy skrzyżowane ze sobą strzelby. A potem, potem zaczęto produkować rowery, części do rowerów, później zaczęto produkować części do motocykli, aż w końcu w tysiąc dziewięćset trzecim roku narodziło się B S A motocyklowe. tysiąc dziewięćset trzy to jest data, którą widać w wielu miejscach tego motocykla, no bo jest to coś, czym należy się chwalić, ponieważ korzenie marki B S A są naprawdę sięgające daleko w przeszłość, ale to, co najbardziej charakterystyczne dla tego producenta z Birmingham, to chyba mnogość modeli motocykli, jakie oferował przez lata, no i oczywiście mnogość sukcesów sportowych, bo przecież bez sukcesów sportowych nie można było mówić o legendzie, no bo jeżeli coś się sprawdzało w sporcie, to musiało się sprawdzać również podczas normalnego użytkowania. B S A już przed drugą wojną światową produkowała naprawdę konkretne motocykle z silnikami V o pojemności prawie litra. Było grubo? No było grubo, ale oczywiście te maszyny były cholernie drogie, dlatego producent z Birmingham stawiał również na lżejsze i prostsze konstrukcje, które po prostu były też tańsze. Na fali sportowych zwycięstw powstała seria Star i to właśnie seria gwiazd B S A chyba jest najbardziej rozpoznawalna, zaraz obok modeli Rocket czy Lightning.
B S A Goldstar to chyba najbardziej znany motocykl tej marki, więc nic dziwnego, że obecny właściciel B S A postawił właśnie na złotą gwiazdę. B S A M dwadzieścia cztery Goldstar był motocyklem, który wychodził w dwóch wersjach pojemnościowych. Była trzysta pięćdziesiątka oraz pięćset. Teraz mamy do czynienia z sześćset pięćdziesiątką. To największy singiel produkowany przez B S A. Ale jak to w ostatnich czasach bywa, ten singiel nie jest już produkowany w Birmingham. Natomiast na brytyjskiej ziemi ciągle dzieje się dużo, dużo związanego właśnie z wytwarzaniem m-, tych motocykli. W Birmingham jest placówka, która zajmuje się konstruowaniem współczesnych motocykli. No i tak oto w telegraficznym skrócie powstał motocykl, który stoi tuż obok mnie. Właścicielem marki B S A jest indyjska Mahindra, czyli taki ogromny koncern. Jest właścicielem nie tylko B S A, ale jest także właścicielem marki Jawa. Jawa została wskrzeszona już jakiś czas temu. W tym roku trafiła również na polski rynek, a także B S A, co dla mnie jest szczerze mówiąc zaskoczeniem, bo jeszcze chyba w lutym pisałem o tym, że B S A pojawi się w Europie, ale czy pojawi się w Polsce, tego jeszcze nie wiedzieliśmy. I ok-, okazuje się, że jest. Firma Scooter z Katowic wprowadziła B S A na polski rynek, no i dzięki temu możemy przyjrzeć się tej maszynie z bliska. I Wy także możecie to zrobić u jednego z dealerów. Wiem, że salony dealerskie są już w Szczecinie, w Warszawie, w Krakowie, oczywiście w Katowicach. Pewnie pojawi się ich więcej z czasem. Przejdźmy zatem do motocykla, bo o historii B S A można by pisać długie książki. Ja proponuję jednak skupić się na teraźniejszości, chociaż cały czas będziemy odwoływać się do historii, no bo wystarczy spojrzeć na ten motocykl. On wygląda prawie jak wyjęty sprzed kilkudziesięciu lat. Oczywiście, jeżeli się przypatrzysz tu i ówdzie, to zobaczysz, że mamy tutaj pomieszanie współczesności z klasyczną linią motocykla. No ale tak przecież musi być. W dzisiejszych czasach nie da się już postawić na hamulce bębnowe, poza tym nie byłoby to chyba najrozsądniejszym rozwiązaniem. Mamy zatem wielką trzysta dwudziestomilimetrową tarczę z przodu z pływającym zaciskiem Brembo. Niby nic specjalnego, ale trzeba przyznać, że ten układ hamulcowy naprawdę sobie daje radę. W stosunku do osiągów generowanych przez tą maszynę oraz do jego wagi jest w zupełności wystarczający. Temu wtóruję, jest wystarczająco wydajny i bardzo dobrze. Jeśli chodzi o współczesność, to można także, e, popatrzeć na tylną część tego motocykla. Tam jest trochę współcześnie, chociaż ta lampa zamontowana na końcu błotnika nawiązuje do oryginalnego Goldstara z lat pięćdziesiątych. Współczesności można także doszukiwać się w układzie wydechowym. Jest bardzo klasyczny na pierwszy rzut oka, wykonany z grubej rury. Wystarczy spojrzeć na średnicę Kolanka wydechowego oraz na klasyczną w formie puszkę. Ale tak naprawdę to, co wytłumia pracę silnika, schowane jest pod silnikiem. Tego nie widać z boku, trzeba się przyjrzeć. Zajrzyjcie sobie tutaj, o, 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 tam, tam się chowa główny tłumik. Mamy tutaj także bardzo świadczącą o współczesności chłodnicę cieczy, ponieważ pomimo bardzo gęstego i rozbudowanego użebrowania cylindra i głowicy, mamy tutaj chłodzenie cieczą. A wszystko po to, żeby można było skonstruować jednostkę, która jest po prostu wydajna. Dlaczego? Mamy jeden cylinder, sześćset pięćdziesiąt pojemności i ta jednostka generuje czterdzieści pięć koni oraz pięćdziesiąt pięć niutonometrów. To całkiem sporo. Żeby osiągnąć takie wyniki, trzeba było w pewien sposób zrezygnować z długoskokowości, takiej klasycznej długoskokowości, która urzeka w starych motocyklach. No bo nie ma tutaj już rasowej, długoskokowej charakterystyki pieca, który od samego dołu robi pof, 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 pof. Ale z kolei dzięki temu mamy tutaj naprawdę przyjemną dynamikę jazdy. Jedziesz sobie na klasyku, a on, mm, no. B S A Goldstar sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące dwadzieścia cztery waży dwieście trzynaście kilo z zalanym do pełna dwunastolitrowym zbiornikiem. To jest trochę jak na sześćset pięćdziesiąt, zwłaszcza że producent zastosował tutaj trochę odchudzaczy. Tylny błotnik i boczne panele to jest tworzywo, czyli ta maszyna została w ten sposób odchudzona. No i też uproszczono trochę proces produkcyjny, bo łatwiej jest to wtrysnąć niż wyklepać z blachy. Ale tak naprawdę tych wspomnianych dwustu trzynastu kilogramów nie czuć podczas jazdy. Ta maszynka jest bardzo poręczna, łatwa w manewrowaniu i sprawia wrażenie trochę takiego turborowerka niż ociężałej, ponad dwustokilowej maszyny. I powiew nowoczesności, który wpływa na precyzję prowadzenia. Zobaczcie, wahacz jest tak naprawdę łożyskowany w silniku. A to bardzo wpływa dodatnio na sztywność konstrukcji, co przenosi się na intuicyjne sterowanie w zakręcie i brak klasycznego w klasykach pływania. Na uwagę na pewno zasługuje kokpit z charakterystycznymi odwróconymi wskazówkami. Mamy dwa małe ciekłokrystaliczne wyświetlacze, po jednym w każdym z zegarów. Jeden wskazuje nam przebiegi dzienne, dwa plus wiadome przebieg całkowity, a drugi wskazuje poziom paliwa w baku. Do tego jeszcze dochodzi ładnie wkomponowana w lampę konsola okrągła z podstawowymi kontrolkami. No i koniec. I muszę powiedzieć, że fajnie to wygląda. Mega klasycznie, a zwłaszcza jak jedziesz po ciemku, to te zegary podświetlone na taki ciepły kolor, no robią swoją robotę Podoba mi się to. Z kolei szkoda, że nie dopracowano czegoś takiego jak konsole przełączników, bo one są ładnie wykonane, starannie i to mi się podoba, ale są zbyt nowoczesne do tak klasycznie prezentującej się maszyny. To są takie detale, które zobaczysz przy drugim spojrzeniu, nie na pierwszy rzut oka, ale jednak masz często kontakt z tymi konsolami na kierownicy, widzisz je, więc fajnie by było, żeby one były bardziej retro. Natomiast działają bardzo poprawnie, nie ma tutaj do czego się przyczepić. Ale z tym pięknym finezyjnym wskaźnikiem poziomu paliwa w zbiorniku to uważajcie, bo brakło mi wachy. Jadę se, kręcę ujęcia z jazdy, mam trzy kreski i nagle motorek przestaje jechać. Na szczęście dokulałem się na stację benzynową, ale no to wskazanie to nawet nie jest orientacyjne, bo nie włączyła się kontrolka rezerwy, a powinna. Czyżby choróbsko wieku dziecięcego? Kto wie. Kolejnym z powiewów nowoczesności nawet można by powiedzieć, jest fakt, że przy kierownicy mamy podwójne gniazdo U S B. Jest tutaj zarówno U S B A oraz U S B typu C. Tylko no ja szczerze mówiąc gdzieś bym to schował w obudowę lampy czy gdzieś pod kierownicę, bo to jest kolejny z elementów, który psuje klasyczną linię tej maszyny. Gdzieś to schować, żeby to się nie rzucało w oczy. Ale to nie koniec, bo ta maszyna wydaje się być naprawdę turystyczną. A dlaczego? Ponieważ oprócz tych dwóch portów U S B mamy jeszcze koło silnika gniazdo zapalniczkowe. Czyli naprawdę tutaj portów ładowania jest w opór i nie jeden producent motocykli turystycznych, który każe sobie dopłacać za malutkie gniazdo U S B, powinien się uczyć w tym momencie od B S A.
I na dwunastu litrach trzysta piętnaście czy coś koło tego, więc spalanie około czterech litrów. A było bardziej tak niż tak, więc jest nieźle.
Fajne jest to, że nie brakuje tutaj klasycznych smaczków. Wystarczy spojrzeć na korek wlewu paliwa. No naprawdę jest to wykonane pięknie, jest to wykonane starannie, to mi się bardzo podoba. Mamy dużo emblemacików związanych z marką, związanych z legendą tak naprawdę B S A, no i z bogatą historią. Bardzo ładnie są wykonane manetki gumowe kierownicy. Szkoda, że klamki nie posiadają regulacji. No tutaj już, e, zabrakło trochę, wiecie czego. Ładnie są wykonane lusterka, ale muszę powiedzieć, że podczas jazdy z wyższymi prędkościami, czyli tam, gdzie silnik ma około cztery tysiące obrotów, najwyższy swój moment obrotowy osiąga właśnie przy czterech tysiącach, no to te manetki, to te lusterka dość mocno drżą, więc niewiele w nich widać. Podoba mi się także fakt, że zastosowano tutaj aluminiowe obręcze markowane, czyli nie jest to tam jakieś tam najtańsze coś, żeby tylko było. Mamy porządnie zaplecione koła, a także porządne opony. Pirelli Phantom Sports Comp to są oponki, które znane są z motocykli klasycznych klasy premium. Fajnie, że one tutaj są, ponieważ no, dały się już poznać jako dobre gumki. Wiecie, jest git. B S A Goldstar sześćset pięćdziesiąt jest całkiem sporym motocyklem, stąd pewnie też, e, jego waga. Na pewno będziecie szukać porównania do Royala Enfielda Classica. Ja nie będę tutaj porównywał tych obu maszyn, ale powiem tylko, że na Goldstarze sześćset pięćdziesiąt jest więcej miejsca za kierownicą. Ja to czuję przy wzroście metr osiemdziesiąt sześć. Tutaj jest po prostu swobodniej. No i trzeba spojrzeć też na sam silnik. Oprócz tego, że udaje chłodzenie powietrzem i to całkiem udanie, no to mamy tutaj charakterystyczne dla Goldstara kształty wszystkich obudów. Tutaj kiedyś była oddzielna skrzynia z kopką, ale pozostała charakterystyczna obudowa, która jest obudową zębatki. Tutaj z kolei jest pseudo obudowa filtra powietrza, ale tak naprawdę filtr powietrza jest tu schowany w airboxie, ponieważ w tym miejscu mamy układ elektronicznego wtrysku. Jak się jeździ tym motocyklem? Bardzo przyjemnie. Z jednej strony jest wystarczająco komfortowy, a z drugiej strony nie można narzekać na precyzję. Ta konstrukcja jest już nowoczesna. No i to wpływa na precyzję, to się czuje. Tym sprzętem jeździ się przewidywalnie i masz wrażenie już po kilku kilometrach, że znasz tą maszynę już od dawna. No i fajnie, że jest to sześćset pięćdziesiąt, no i fajnie, że jest to singiel. To jest coś, czego amatorzy klasycznych maszyn poszukują, a ostatnio ciężko znaleźć jednocylindrową sześćset pięćdziesiąt, która będzie wyglądać tak fenomenalnie. Rama jest wykonana w całkiem ciekawy sposób, ponieważ połączono tutaj rurki z odlewami. Tu jest rura, tutaj mamy odlew, tu znowu rura, tutaj jest rura, tu odlew, no i tu odlew. To wszystko jest połączone i to wszystko sprawia, że mamy tutaj bardzo dużo spawów, ale muszę przyznać, że te spawy są wykonane naprawdę starannie, zalane grubą farbą proszkową. Wszystko to wzbudza moje zaufanie i nie krzyczy do poczucia estetyki. A tak za kierownicą B S A Goldstar sześćset pięćdziesiąt wygląda gość, który ma wspomniany metr osiemdziesiąt sześć wzrostu i dość długie nogi. Naprawdę jest, y, tutaj swobodnie, pozycja jest odprężona, wystarczająco aktywna i to wszystko w połączeniu z walorami, jakie daje ta maszyna podczas jazdy, skłania mnie do tego, żeby powiedzieć, że ten motocykl jest chyba stworzony dla kogoś, kto chce motocykl, który bardzo ładnie wygląda, klasycznie wygląda, nawiązuje do najlepszych czasów motoryzacji, a z drugiej strony zachowuje się bardzo współcześnie. I taka właśnie moim zdaniem jest Goldstar sześćset pięćdziesiąt. Mm, no, to taka hybryda współczesnej konstrukcji z bardzo klasycznym wyglądem. I myślę, że ta maszynka dzięki temu znajdzie sobie odbiorców, bo po jazdach testowych okaże się, że klasyk wcale nie musi trącić myszką. No i trzeba na pewno powiedzieć o cenie, no bo pff, wiadomo. Ceny B S A Goldstar sześćset pięćdziesiąt zaczynają się od dwadzieścia osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Tyle kosztuje wersja Black coś tam, taka wykończona w czerni. Później wchodzą kolejne wersje i to już jest trzydzieści trzy z hakiem. Potem jest ta wersja, czyli z chromami na zbiorniku i z takimi pasami ładnymi przez malowanie. Ona kosztuje trzydzieści pięć z hakiem, a jest jeszcze wersja Legacy i ona jest trochę inaczej wykończona. To ma w polerce, to ma w polerce oraz ma chromowane błotniki, które tam prawdopodobnie przez to, że są chromowane, to są również metalowe. Tego nie wiem, ponieważ nie widziałem jej na żywo. Nie popukałem w te błotniki, więc nie wiem, ale tak przypuszczam. Ona kosztuje trzydzieści siedem i pół tysiąca bodajże, więc prawie dziesięć tysięcy więcej niż ta czarna podstawowa. Te wszystkie wersje różnią się tylko i wyłącznie wykończeniem, więc muszę powiedzieć, że dość dużo sobie dystrybutor liczy za poszczególne wersje malowania, no ale tu raczej chodziło o to, żeby zejść maksymalnie z podstawową wersją z ceną, żeby zachęcić przyszłych klientów do zapoznania się bliższego z B S A Goldstar sześćset pięćdziesiąt. Ja uważam, że jest to całkiem udany start, całkiem udana rezurekcja marki. No i zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Wiem, że pojawią się kolejne modele, no ale na razie jeszcze za wcześnie, żeby o nich mówić. Skupmy się na debiutującej właśnie sześćset pięćdziesiąt. Moim zdaniem fajnie, że B S A powróciło, ponieważ jest w czym wybierać, a jak jest w czym wybierać, to jest dobrze. Wydaje mi się, że ten motocykl ma parę atutów, którymi może skusić przyszłych właścicieli. Podsumowując, maszyna wykonana jest naprawdę nieźle. Można by się do paru niuansów przyczepić, ale ogólne wrażenie jest naprawdę dobre, a wrażenia z jazdy są więcej niż dobre. Myślę, że to może być maszyna dla wielu osób, które będą chciały zindywidualizować sobie ten sprzęt pod siebie i na przykład zmienić kierunkowskazy, zmienić lampkę z tyłu, zrobić z tego scramblera. Proszę bardzo, wiecie co można zrobić z tym tłumikiem, który jest tutaj zaraz pod silnikiem, no bo przydałoby się, żeby ta maszynka mimo wszystko troszeczkę lepiej gadała. Jak na sześćset pięćdziesiąt to trochę mało tutaj basu, no ale no wiecie. Powiem tylko tyle, że jest tutaj taki D B killer na dwóch nitach z tyłu, więc...
I o fabryczne akcesoria jeszcze nie pytajcie, bo ja pytałem i na razie są w drodze. Więc jeszcze chwila, ale producent coś tam przygotował do tej maszynki, żeby ją sobie doposażyć.
Z mojej strony to tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie je w komentarzach i pamiętajcie, już niebawem na w w w kropka jednoślad kropka p l pojawi się bardziej obszerna recenzja tej maszyny, dlatego wbijajcie tam i pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, no i udostępnianie. Trzeba karmić algorytmy, żeby dobra wieść o tym, że B S A powraca, a właściwie już powróciła, niosła się w świat. B S A, dobrze, że jesteś. Dzięki, pozdro!